Ja, ja chcę mieć...
Bo zaraz szczotką.
Ciszej.
A ja chcę rękawice mieć na, na
Ciszej.
Nie wkurwia mnie, ci
głowie.
Ciszej, ciszej, bo policja
powiedziałem.
Cicho.
zaraz będzie.
Bo zaraz będę psy.
No.
Cicho.
To za, zabiorą.
No.
Ciebie, kurwo. Ja wczoraj się...
O takie chuj mnie wezmą.
Ciebie, kurwo, bo ja zgłoszę.
No to zgłaszaj.
Nie podpuszczaj mnie.
Ja jestem gwiazdą.
Nie, nie podpuszczaj. Ty gwiazdą, ty kurwa. Ty chyba cię pojebało.
Gosia, spokojnie też.
Jestem gwiazdą.
Ta, a ty umiesz tańczyć?
Nie, nikt nie ma prawa ruszyć.
Ty tańczyć umiesz, gumaku. Na pater.
Gość M P R F wpłacił cztery złote.
Ta.
Stasiu mój bandyto kochany. Pozdrów górnik Zabrze siwy chuju.
O, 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 o. Patrzaj, bo, bo jesteś kochany.
Bo jestem kochany.
Jezu.
Jestem bandyta. Najgorszy bełku.
O.
Jestem bandyta, najgorszy bełku.
On śliczny. On nie wczoraj tańczył ze mną.
Dobrze. Dobrze.
A.
Sprzątaj. O, to mi się podoba.
A. Polubiłeś mnie.
No jak nie?
Aha. <laughs> A pamiętasz, że te muchy latali?
To gdzie?
U tego pchlarza?
Cały czas latają.
Pamiętasz?
Pamiętam.
Że szczotkę i ten mopa nie miał, ten cpel mały. Mnie w nocy się śnił ten cpel. Nie, naprawdę, wiczeczka po chuju przez, przez jak ja, mamo, ty wiesz, że mnie Rafał mnie kurwankę dał? On jaka śliczna barbka.
Dobrze. No. I bardzo dobrze.
O, przed Rafałka. Widzisz, jaka piękna?
No. No.
Się spodobałeś mi, Rafał. Nie, w, no, w nocy mi się śniłeś przez tą kurwankę.
Kochasz mnie?
Ja spać nie będę.
No i nie śpi.
<laughs> Si z ciebie. <laughs>
<laughs> I bardzo dobrze.
Przepraszam za wyzwanie wczorajsze.
No.
Nie chciałam.
I bardzo dobrze.
Przepraszam, Janek. Tego więcej nie zrobię. Zatańczymy? Dzisiaj? Ostatni dzień?
Nie wiem, zobaczymy.
Puścić piosenkę jakoś?
No puść
A puść.
Puść.
ładną piosenkę.
To zatańczymy.
Disco polo.
Weź tę nogę podnieść.
To za zatańczymy.
No.
Dzisiaj spokojna. Bo leki wziąłem. To za spokojna.
O.
<laughs> Bo wczoraj się napijam za dużo w czubie.
Weź daj ten, kurwa, miłości pierdolony.
Za dużo.